Zarządzenie Burmistrza Miasta Tarnowskie Góry o numerze 782 2020 z dnia 30 kwietnia 2020 w sprawie szczególnych form udzielenia pomocy dla mieszkańców miasta Tarnowskie Góry. Na podstawie artykułu 21b ustawy z dnia 26 kwietnia 2007 roku o zarządzaniu kryzysowym w nawiązaniu do ustawy z dnia 2 marca 2020 o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19 i innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych. Burmistrz miasta Tarnowskie Góry zarządza wprowadzenie szczególnych form udzielenia pomocy dla mieszkańców miasta Tarnowskie Góry na potrzeby zapewnienia ochrony lokalnej społeczności w sytuacji kryzysowej lub możliwości wystąpienia sytuacji kryzysowej. Wykaz szczególnych form udzielenia pomocy dla mieszkańców miasta Tarnowskie Góry stanowi załącznik nr 1 do niniejszego zarządzenia. Udzielenie pomocy dla mieszkańców następuje na wniosek osoby wymagającej wsparcia lub jej opiekuna prawnego. Wnioski składane przez stronę mogą być wnoszone pisemnie, telefonicznie lub za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Wykonanie zarządzenia burmistrz miasta powierza w sposób następujący. Koordynację powierza naczelnikowi Wydziału Zarządzania Kryzysowego. Realizację zarządzenia powierza dyrektorowi Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, dyrektorowi Tarnogórskiego Ośrodka Terapii Uzależnień, Profilaktyki i Pomocy Psychologicznej oraz naczelnikowi Wydziału Finansowego. Zarządzenie weszło w życie z dniem 30 kwietnia 2020. Wykaz szczegółowych form udzielenia pomocy dla mieszkańców Tarnowskich Gór. Pomoc zagrożonym mieszkańcom, w tym zwłaszcza osobom starszym, samotnym, niepełnosprawnym i przebywającym na kwarantannie. Organizacja i dostarczanie produktów żywnościowych oraz ciepłych posiłków. Pomoc w organizacji i dostarczaniu leków przepisanych przez lekarza oraz bieżących niezbędnych zakupów. Kontakt telefoniczny z osobami objętymi kwarantanną w celu określenia aktualnej sytuacji oraz niezbędnych potrzeb. Przyznawanie pomocy finansowej, świadczenie usług opiekuńczych, udzielania schronienia oraz pomocy w postaci odzieży i żywności osobom bezdomnym. Wsparcie informacyjne i emocjonalne oraz interwencja kryzysowa.
Realizatorem udzielanej pomocy jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, ulica Janasa 9, Tarnowskie Góry, otwartego w dni robocze od godziny 8 do godziny 15. Kontakt pod numerem telefonu 32 285 59 70 lub 32 380 01 23 oraz 32 285 78 39. Od godziny 15 do godziny 19 i weekendy. Kontakt pod numerem telefonu 530 449 058 lub 888 484 034 oraz 888 487 417. Mail org@mopstg.pl. Koordynacja działań pomocy w mieście. Koordynacja pomocy sąsiedzkiej, współpraca z instytucjami, firmami oraz organizacjami pozarządowymi działającymi na rzecz zagrożonych mieszkańców. Koordynacja pomocy świadczonej na rzecz poszczególnych mieszkańców. Realizatorem udzielanej pomocy jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, ulica Janasa 9, Tarnowskie Góry. Kontakt pod numerem telefonu 32 285 59 70 lub 32 285 78 39 oraz 32 380 01 23. Mail org@mopstg.pl. Wsparcie przedsiębiorców działających na terenie miasta i podatników ubiegających się o ulgi w spłacie zobowiązań. Przygotowanie pakietu ulg w zapłacie zobowiązań cywilnoprawnych przez przedsiębiorców. Wprowadzenie przedłużenia terminów zapłaty i zwolnień z podatku pod nieruchomości przez przedsiębiorców i organizacji pozarządowych, zniesienie opłaty prolongacyjnej. Realizatorem udzielanej pomocy jest Urząd Miejski w Tarnowskich Górach, Rynek 4. Kontakt pod numerem telefonu 32 39 33 600 lub 32 39 33 660 lub 32 39 33 661 lub 32 39 33 803 oraz 32 39 33 808. Mail kryzys@um.tgory.pl.
Udzielenie wsparcia psychologicznego poszkodowanym. Współpraca z psychologami działającymi na terenie miasta, pomoc psychologiczna poszkodowanym i ich rodzinom. Realizatorem udzielanej pomocy jest Tarnogórski Ośrodek Terapii Uzależnień, Profilaktyki i Pomocy Psychologicznej, ulica Karoszowiec 11 w Tarnowskich Górach. Kontakt pod numerem telefonu 32 769 0001 lub 32 769 0002 lub 32 383 15 30 lub 535 394 198 lub 535 780 552 oraz 609 801 485. Mail to tu-zos@wp.pl.